Witaj w quizie o lwach. Sprawdź swoją wiedzę o tych wspaniałych zwierzętach. Przygotuj się na serię pytań i wybierz prawidłową odpowiedź. Czemu lew jest uważany za najsilniejsze zwierzę w Afryce? A. Ma grzywę. B. Jest szybki. C. Jest duży. D. Ma ostre zęby. Prawidłowa odpowiedź to ma grzywę. Grzywa lwa sprawia, że wygląda on na większego i groźniejszego, co pomaga mu dominować nad innymi zwierzętami. Co najczęściej jedzą lwy? A. Słoni. B. Zebr. C. Antylop. D. Żyraf. Prawidłowa odpowiedź to antylop. Lwy polują na antylopy, ponieważ są one stosunkowo łatwe do upolowania i stanowią dobre źródło pożywienia. Które lwy polują najczęściej? A. Samce. B. Samice. C. Młode. D. Stare. Prawidłowa odpowiedź to samice. Lwice są zazwyczaj lepszymi łowcami niż lwy, ponieważ są szybsze i bardziej zwinne. Dziękujemy za udział w quizie o lwach. Podziel się swoim wynikiem w komentarzach i polub ten film, jeśli chcesz więcej quizów o zwierzętach. Subskrybuj nasz kanał.